Zadania, które Was czekają, bazują na tym, co robiliście przez ostatnie 10 dni. Nie powiem Wam, jakie są zadania, chociaż pewnie już się domyślacie, bo pierwsze z nich jest przed Wami i są to puzzle. Po prostu się między sobą ścigacie, bo ten, który pierwszy je ułoży, ten wygrywa tę konkurencję. Gotowi? Tak. Na pewno? Tak. Czas. Start. Drugie zadanie. Ze sobą macie zestaw liter i trzeba ułożyć z nich jak najwięcej słów w ciągu 5 minut. Czas. Start. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Zadanie 3, ostatnie już dzisiaj. Nawiązuje do tego, co robiliście wcześniej. A więc do zapałek. Wasze ulubione zadanie z przestawianiem zapałek. Musicie zmienić położenie 3 zapałek z takiej figury, którą macie przed sobą, tak żeby w efekcie powstały dokładnie 4 trójkąty. Kto pierwszy, ten lepszy. Jestem z Was bardzo dumna i daliście sobie radę po prostu śpiewająco, nawet jeżeli ktoś nie był pierwszy w danej konkurencji, ponieważ w tych zadaniach na umysł nie chodzi zawsze o to, żeby wykonać je jak najszybciej, tylko żeby z największym pożytkiem dla swojej głowy i dla swoich myśli, czasami dzięki nim ułożyć sobie po prostu wszystko w głowie na poziomie podświadomości. I nie wiem jak Wam, ale mi układanie puzli sprawia ogromną frajdę, mimo że jest takim niby nudnym zajęciem, więc mam nadzieję, że trochę Was zachęciłam do tego, żebyście raz na jakiś czas poza ćwiczeniem ciała i sylwetki również skupili się trochę na swoim umyśle.